Trzeci tom, czternastego lipca tysiąc dziewięćsetnego roku. Krótka przerwa w stanie senności, którą znosi Luiza w okresie zsyłania kar. Wydaje się, że spędziłam kilka dni bez pogrążania się w letargu snu i przebywałam trochę z błogosławionym Jezusem. Daliśmy sobie nawzajem trochę pokrzepienia, ale jak bardzo się obawiam, że znów wepchnie mnie w ten głęboki sen. Tak więc dziś rano pokrzepiłam się mlekiem płynącym z Jego ust, które On wlał we mnie, jak również pokrzepiłam Jezusa przez zdjęcie Mu korony cierniowej i włożenie ją na moją głowę. On zaś, całkowicie zmartwiony, powiedział do mnie: Córko moja, dekret o karach został podpisany. Nie pozostaje nic innego, jak tylko ustalić czas jego realizacji.